Szczęść Boże, witajcie kochani, bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, nasz Pan i Zbawiciel, święty Król, święty Ojciec, pełen chwały i majestatu i miłości przede wszystkim do nas, do każdego człowieka. I to jest piękne. Kochani, dzisiaj mam taką refleksję. No muszę to powiedzieć z serca, jakoś to widzę to z obserwacji, jakoś gdzieś tam też po rozmowach różnych telefonicznych z ludźmi. Jeśli, kochani, <laughs> jeśli nie wiecie, o co chodzi, zawsze chodzi o pieniądze i o cyferki jakieś, nie? Rozmawiam też właśnie z ludźmi. Na przykład zobaczcie, że niektórzy do mnie mówią, że nie mają czasu na modlitwę, nie mają czasu na adorację, nie mają czasu na różaniec. Chcieliby może tam, albo znikomy czas jakiś tam, nie? Jakiś taki poświęcają tylko na to, żeby można powiedzieć tak w cudzysłowie odklepać, tylko nie żeby zaliczyć ten różaniec, żeby mieć takie trochę czyściejsze sumienie, nie? Że już oni to coś tam powiedzieli, ten różaniec, nie? Nie na tym to wszystko polega, kochani, ale jak nie wiecie, o co chodzi, to jeszcze raz powtarzam, zawsze chodzi o hajs i o cyferki, nie? I zobaczcie, no na wszystko mają czas, <laughs> tylko nie mają czasu na to, żeby spotkać się z Jezusem, pobyć z Nim godzinkę, dwie, trzy, nawet jak trzeba. Ale mają czas na przykład na robienie czegoś, co pod pozorem, jakiś pod płaszczykiem, że niby to dla Pana, na Jego chwałę, no a tak naprawdę chodzi o to, że no zobaczcie, nawet jak ktoś tam podaje, że jak nie wiecie właśnie co chodzi, to chodzi o cyferki i o hajs. <laughs> Jeszcze raz powtarzam. Zobaczcie, jak niektórzy nam podają, o tam stuknęło, tam nie wiem, 10 tysięcy subskrypcji, tam milion subskrypcji. Nie, tak jakby chlubią się tym, że coś tam, że coś tam, coś tam, nie? Ale się zapytasz takiego, nie, czy tam, czy masz czas na adorację, ale czas na jakieś robienie czegoś takiego, nie, że poświęcanie się takiej, z jakiejś takiej, nie wiem, żeby być lubianym, podziwianym, to zawsze się znajdzie czas, nie, żeby coś ogarniać, coś zrobić, nie? No ale żeby Jezus był kochany, lubiany, żeby zajść do Niego i powiedzieć Mu, jak bardzo się Go kocha, posiedzieć z Nim trochę, porozmawiać z Nim. No taki samotny się czuje w tym tabernakulum. Nikt do Niego praktycznie nie przychodzi. Ludzie tylko chcą jakieś, nie wiem, zrobić sobie jakiś, nabić cyferek albo lajków. <laughs> Bo tym jakby podbudowują swoją może wartość, nie wiem. Człowiek jak nie zrozumie w sercu tego, że jest naprawdę dzieckiem Bożym, bez względu na wszystko, na okoliczności, czy coś ma, czy nie ma, to zawsze będzie szczęśliwy, no bo jest w sercu ma świadomość, że jest dzieckiem Boga, Ojca Wszechmogącego i to jest najpiękniejsze, no nie musi coś nic udowadniać, no. Zobaczcie, no niektórzy mówią mi, no, że nie mają czasu na modlitwę, nie mają czasu, no a na co mają czas?
Na co mają czas? Właśnie, no. Robią coś może, co tak naprawdę niepotrzebne jest jakoś w zbawieniu ich. Niby tam pod płaszczykiem jakiegoś tam coś dla Pana, coś dla Pana. No nie wiem, no. No zawsze tam się chlubią tym, nie? O, stuknęło tam, nie wiem, 1000 subskrypcji. Muszę to powiedzieć, nie? Że muszę to <laughs> zakomunikować. No nie wiem, ja to tak jakoś tak to przechodzę obok tego. Jak wy myślicie, nie? Jest coś takiego, nie? Takie trochę chrześcijańskie salony, nie? <laughs> Każdy się prześciga, tylko nie, kto jest lepszy, nie? Ja tak zajechałem, o nie, ty tutaj, ja tak, nie, patrz, a patrz ten. I ciągle się tylko wyprzedzają, kto lepiej coś zrobił, nie? <laughs> Ale gdzie w tym Jezus jest? Gdzie w tym jest Jezus? To Jezus musi być uwielbiany, nie człowiek. To Jezusowi się oddaje chwałę, nie człowiekowi. Trzeba to zapamiętać raz do końca życia. <laughs> No takie z próżności, no, robimy różne rzeczy, czasami z próżności, z jakiejś niedowartościowania się, chcemy się dowartościować, zaangażujemy się w jakieś akcje, żeby to, że niby to my robimy, to, że to my, nie? <laughs> Że to my. No ale to trzeba badać swoje serce, no trzeba badać swoje serce, trzeba przychodzić do Pana, przebywać z Jezusem osamotnionym, a nie jakieś tam działać niby to pod płaszczykiem dla Pana, a na siebie. <laughs> Nie wiecie, o co chodzi, to chodzi o hajs i o cyferki, no to proste jest. I próżna chwała jakaś, no. Wyprzedzanie się jedni drugich od siebie chwały odbierają, jak Pan Jezus mówi, no ale nie szukają chwały tego, który ich posłał albo który ich stworzył, bo nie szukają chwały Boga. Ale oni dobrali już może swoją nagrodę. Może to jest na tej zasadzie, nie? Może tutaj jesteś, kochana siostro, bracie. Gdzieś tam przyglądasz się temu wszystkiemu. Oni odebrali może już swoją nagrodę, nie? Zobaczcie. Pan Jezus mówi, że błogosławieni ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Niebieskie. Może to jest wielka łaska, że jesteście ubogimi, bo byście mogli popaść w jakieś wiele, wiele różnych pokus i pożądliwości, jakbyście mieli coś więcej. Byście chcieli być zauważani, byście chcieli być fajni, byście chcieli fajnie mówić, byście chcieli, nie wiem, na piedestale być, <laughs> mieć milion lajków. <laughs> Lajki to nie odgrywają ważnej roli, no ale dla niektórych, którzy mają jakoś niskie poczucie swojej wartości, to gdzieś tam może pomagają w tym.
Także mówię, no jak nie wiecie, co chodzi, zawsze chodzi o hajs <laughs> i o cyferki. Myślicie, że wszystko takie piękne na tym Facebooku jest? Wszystko takie naciągane, jakieś, wszystko takie musi być piękne. Super ekstra, że to wszystko takie wow, że to pia, cia. Kochanie, znam takich ludzi, którzy nawet pielgrzymki organizują, a mówili mi, że na przykład obgadywali przy mnie kogoś innego, nie? To co tu chodzi, nie? Kłócą się między sobą. Chodzi o hajs, rozumiecie? No chodzi o hajs. No ludzie frana palą na Facebooku, że trzeba miłować bliźniego, a poza Facebookiem kłócą się, nienawidzą siebie, nie? Bo chodzi o hajs i o cyferki, no. <laughs> Zazdroszczą jedni drugim, dlatego błogosławieni jesteście ubodzy. Bowiem do was należy Królestwo Niebieskie, bo nie jesteście narażeni na wiele pokus, na pożądliwości jakieś, na jakieś nienawiści, zazdrości jedni drugim. Zobaczcie, jak Słowo Boże mówi. Te żądze gdzieś tam, nie? W ludziach. Chęć posiadania, jakichś zaszczytów, stołków, bycia lubianym, szanowanym. <laughs> Jest po prostu jakieś zwodnicze takie, że... Także no tak mi się wydaje, no takie mam refleksję w sercu, no że nie mają czasu na spotkanie z Panem. Może i mają tam jakiś tam wydzierają z tego swojego dnia tam jakiś skrawek tylko, nie? Żeby tylko tam sumienie ich nie bolało, nie wyrzucało nic, że tam niby tam jakiś tam, nie wiem, koronkę do Bożego Miłosierdzia, albo jakoś tam różaniec, albo tam przyjdzie na 15 minut do Pana i 15 minut pierwsze to dopiero człowiek myśli swoje układa, <laughs> żeby się uspokoić z tego całego szamba takiego gdzieś w świecie. Jak ze świata przychodzi na adorację, to wszystko, te informacje, tych ma mnóstwo różnych gdzieś tam. Zależy co robi jeszcze, nie? Ja to staram się telewizji nie oglądać, bo nie lubię. Nie lubię oglądać telewizji. Nie ma tam nic dla mnie ciekawego. Wolę czytać Pismo Święte, wolę trwać na modlitwie różańcowej, wolę trwać na uwielbieniu, wolę mieć relację z Jezusem, z Maryją, wolę im dziękować cały czas, nieustannie dziękować, dziękować i dziękować, robić swoje i niczym się nie przejmować. I tyle, kochani, no a tutaj gdzieś tam, no daj Boże, żeby jak najwięcej ludzi z tych chrześcijańskich salonów można by było spotkać na adoracjach, nie? Że przychodzisz, patrzysz, o jest ta osoba z chrześcijańskich salonów przed Panem, o to już jest coś. <laughs> Jak rzadko kiedy kogoś widujesz z chrześcijańskich salonów na adoracji gdzieś tam, no to jest słabo, no słabo, no. Chodzi o cyferki, o hajs, no. Dzisiaj z ewangelizacji ludzie po prostu zrobili jakiś dobrobyt, żyją sobie z tego i no i tyle, no. Się skończy niedługo, no, takie dorabianie się na Ewangelii. Ja myślę, daj Boże.
Takie moja refleksja, no kochani, no. Błogosławieni jesteście ubodzy, ale bowiem do was należy Królestwo Niebieskie. Ściskam was mocno i polecam się waszej modlitwie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pokój, dobro.